Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale edukacyjnym Śpiewaj i ucz się z Anią. Dzisiaj, jak zawsze, zapraszam Was do wspólnej zabawy. Tym razem jednak nie będziemy śpiewać. Przygotowałam dla Was bowiem zabawę słowną, rymowankę o ślimaku i o myszce. W zabawie tej pojawi się zagadnienie przeciwieństwa, bo oczywiście nasz ślimak będzie poruszał się bardzo, bardzo wolno, a myszka szybko. A oto jakie figury i gesty będziemy wykorzystywać w czasie naszej zabawy. Będziemy potrzebowali naszej lewej dłoni przedramienia i ramienia i oczywiście prawej dłoni przedramienia i ramienia. W pierwszej zwrotce pojawi się ślimak. A jak wygląda ślimak? Spójrzcie. Prawą dłoń zaciskamy w piąstkę i wysuwamy do góry kciuk. W ten sposób układamy naszego ślimaczka na lewej dłoni. I tak oto nasz ślimak będzie się wspinał, wspinał coraz wyżej, coraz wyżej, a później zmieni stronę. W drugiej zwrotce pojawi się myszka. Naszą myszkę ustawiamy na lewej dłoni i właśnie przy pomocy tych paluszków nasza myszka będzie się wspinała do góry po jednej stronie, a później po drugiej. To już wszystkie figury. Myślę, że nadszedł czas, aby zaprezentować Wam zabawę. Warto na samym początku zwrócić uwagę jednak na to, żeby dzieci wypowiadały słowa wolno i wyraźnie. Dlatego tempo na samym początku raczej powinno być wolne. Teraz właśnie wykonam tę zabawę dosyć wolno. Wolno, wolno, bardzo wolno, mały ślimak wspina się. Wolno, wolno, bardzo wolno, nigdzie dziś nie spieszy się. Szybko, szybko, bardzo szybko biegnie mała mysz. Szybko, szybko, bardzo szybko złap ją, jeśli chcesz. To już koniec tej zabawy. Tak jak wspominałam, wykonałam ją dosyć wolno. Oczywiście w późniejszym etapie możecie pierwszą zwrotkę zwolnić, a drugą przyspieszyć. A teraz nadszedł czas na to, żeby pokazać Wam, jak ostatecznie powinna wyglądać ta zabawa. Czy jesteście gotowi? Zaczynamy.
Wolno, wolno, bardzo wolno. Mały ślimak wspina się. Wolno, wolno, bardzo wolno. Nigdzie dziś nie spieszy się. Szybko, szybko, bardzo szybko biegnie mała mysz. Szybko, szybko, bardzo szybko złap ją, jeśli chcesz. To już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Jeśli spodobała Wam się ta zabawa, to oczywiście jak zawsze zapraszam Was na mój kanał edukacyjny Śpiewaj i ucz się z Anią. Znajdziecie tam więcej zabaw, piosenek i oczywiście mnóstwo materiałów edukacyjnych. Do zobaczenia!